Perła to synonim prestiżu i elegancji. Taka też będzie nasza nadmorska inwestycja.
Dziś poznacie Perłę Mierzei w Sztutowie, komfortowy apartamentowiec nad Bałtykiem.
Perła Mierzei powstaje w miejscowości Sztutowo, będącej bramą na Mierzeję Wiślaną. Spokojna okolica, szerokie piaszczyste plaże, bujne lasy. To idealne miejsce do wypoczynku przez cały rok.
To tu dojeżdża Żuławska Kolej Wąskotorowa oraz znajduje się most Czterech Pancernych. Sztutowo jest świetną bazą wypadową do innych położonych na Mierzei miejscowości turystycznych. Kątów rybackich, gdzie świeżą rybę kupicie prosto z kutra, czy Krynicy Morskiej, w której odnajdziecie pełne zaplecze handlu, usług i gwar kurortu.
Ze Sztutowa jest zaledwie 10 minut samochodem do powstającego przekopu Mierzei, który już stał się dużą atrakcją turystyczną.
Przenieśmy się teraz do naszego apartamentowca.
Perła Mierzei powstaje między ulicą Makową i Zalewową, tuż przy drodze 501.
Jak widać za naszymi plecami, obecnie wykonywana jest konstrukcja budynku. Przekazanie kluczy planowane jest na lato 2023 roku. W budynku zaprojektowano 72 apartamenty. Powierzchnie lokali wynoszą od 25 do 64 m2. Ich rzuty i ceny znajdziecie na naszej stronie.
W standardzie każdego z apartamentów są dodatkowe udogodnienia: klimatyzacja, ogrzewanie podłogowe w łazience oraz możliwość montażu zamka elektronicznego w drzwiach wejściowych.
W każdej klatce zamontowana będzie winda. Na auta czekać będą miejsca postojowe w hali garażowej, jak i na parkingu zewnętrznym. Z naszego apartamentowca do głównego wejścia na plażę prowadzi asfaltowa, szeroka droga przez las.
Dotrzemy tutaj na pieszo, autem, jak i rowerem. W sezonie działają tu liczne punkty gastronomiczne, gdzie możemy zjeść świeżą rybę.
Szerokie piaszczyste plaże przyciągają nad Bałtyk. Tu każdy znajdzie coś dla siebie.
Spełnij marzenie o własnym apartamencie na każdą porę roku. Wybierz Perłę Mierzei.